Tekst Manny na 18 października. Kto jest niedbały w pracy, jest bratem marnotrawcy. Przypowieści Salomonowe, rozdział 18, werset 9. Komentarz parauzyjny. Nie możemy patrzeć na marnotrawstwo kogokolwiek z poświęconych Panu bez odniesienia wrażenia, że nadal wykazuje on braki w tym zakresie, bez względu na to, jak wielkiego postępu dokonał w zrozumieniu myśli Pana pod innymi względami. Ocenienie daru i szacunek dla dawcy oznacza dbałość i odpowiedzialność za wszystko, co otrzymujemy od naszego niebiańskiego Ojca, tak w rzeczach doczesnych, jak i duchowych. Zgodnie z przypowieściami naszego Pana, On w znacznym stopniu sprawdza naszą miłość i gorliwość przez to, w jaki sposób używamy udzielanych nam obecnie talentów, sposobności i błogosławieństw, tak doczesnych, jak i duchowych. Reprint numer 3332. Komentarz epifaniczny. Duch człowieka niedbałego jest duchem marnotrawstwa. Marnuje on swój czas, który jest cenny i nie do odzyskania, marnuje swoje talenty, które mogą być doskonalone, traci sposobności służby, które otrzymują inni, marnuje swoją energię, która rdzewieje w bezczynności, traci dobre imię, którego może nigdy nie odzyskać, traci przyjaciół, którzy go opuszczają, traci swój dobytek, który jest mu odbierany, niszczy swój charakter, co go upadla, traci swoje życie, które jest mu zabierane, traci wieczność, która jest dla niego stracona. Dlatego niech niedbalstwo będzie dalekie od nas jako świętych Pana. Równoległe cytaty według przekładu UBG, czyli Uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Przypowieści Salomonowe, rozdział 6, wersety od 6 do 11. Idź do mrówki, leniwcze, przypatrz się jej drogom i bądź mądry, chociaż nie ma ona wodza ani przełożonego, ani pana, to w lecie przygotowuje swój pokarm i gromadzi w żniwa swą żywność. Jak długo będziesz leżał, leniwcze? Kiedy wstaniesz ze swego snu? Jeszcze trochę snu, trochę drzemania, trochę założenia rąk, aby zasnąć, a twoje ubóstwo przyjdzie jak podróżny i twój niedostatek jak mąż uzbrojony.
Rozdział 10 wersety 4, 5 i 26. Leniwa ręka prowadzi do nędzy, a ręka pracowita ubogaca. Kto zbiera w lecie, jest synem roztropnym, syn, który śpi w czasie żniwa, przynosi hańbę. Czym ocet dla zębów i dym dla oczu, tym jest leniwy dla tych, którzy go posyłają. Rozdział 12 wersety 11, 24 i 27. Kto uprawia swoją ziemię, nasyci się chlebem, a kto naśladuje próżnujących, jest nierozumny. Ręka pracowitych będzie panowała, a leniwa będzie płaciła daninę. Leniwy nie upiecze tego, co upolował, ale mienie człowieka pracowitego jest cenne. Rozdział 13 werset 4. Dusza leniwego pragnie, a nic nie ma, a dusza pracowitych zostanie obficie nasycona. Rozdział 15 werset 19. Droga leniwego jest jak płot cierniowy, a ścieżka prawych jest wyrównana. Rozdział 19 wersety 15 i 24. Lenistwo pogrąża w twardym śnie, a leniwa dusza będzie cierpieć głód. Leniwy kryje swą rękę pod pachę i do ust jej nie podnosi. Rozdział 20 wersety 4 i 13. Leniwy nie orze z powodu zimna, dlatego będzie żebrać we żniwa, ale nic nie otrzyma. Nie kochaj spania, byś nie zubożał, otwórz oczy, a nasycisz się chlebem. Rozdział 21 wersety 5 i 25. Myśli pracowitego przynoszą pewny dostatek, a myśli każdego spieszącego się, niedostatek. Pragnienie leniwego zabija go, bo jego ręce nie chcą pracować. Rozdział 22 werset 29. Widzisz człowieka pilnego w swoich sprawach? On będzie stał przed królami, nie będzie stał przed podłymi. Rozdział 23 werset 21. Bo pijak i żarłok zubożeją, a ospały będzie chodził w łachmanach. Rozdział 24 wersety od 30 do 34. Szedłem koło pola leniwego i koło winnicy nierozumnego, a oto wszystko zarosło cierniem, pokrzywy pokryły wszystko, a kamienny mur był zburzony. Spojrzałem i rozważałem w sercu, obejrzałem i wyciągnąłem naukę. Trochę snu, trochę drzemania, trochę założenia rąk, by odpocząć, a twoje ubóstwo przyjdzie jak podróżny, a niedostatek, jak mąż uzbrojony.
Rozdział 26, wersety od 13 do 16. Leniwy mówi, lew na drodze, lew na ulicach. Jak drzwi się obracają na swoich zawiasach, tak leniwy na swoim łóżku. Leniwy kryje rękę pod pachę, a ciężko mu ją podnosić do ust. Leniwy uważa się za mądrzejszego niż siedmiu odpowiadających rozsądnie. Rozdział 27, wersety od 23 do 27. Doglądaj pilnie swego dobytku i troszcz się o swe stada. Bo bogactwo nie trwa na wieki ani korona przez wszystkie pokolenia. Trawa wyrasta, pojawia się zieleń, z gór zioła zbierają. Owce są na twoje szaty, a kozły są zapłatą za pole. I dosyć mleka koziego na pokarm dla ciebie, na wyżywienie twego domu i na utrzymanie twoich służebnic. Rozdział 30, wersety od 25 do 28. Mrówki, lud słaby, a jednak w lecie przygotowują pokarm, króliki, lud słaby, a jednak budują swój dom w skale. Szarańcze nie mają króla, a jednak wszystkie wyruszają chmarą. Pająk pracuje rękoma, a bywa w pałacach królewskich. Rozdział 31, wersety od 13 do 27. Szuka wełny i lnu i chętnie pracuje swymi rękami. Podobna jest do okrętów handlowych, przywozi żywność z daleka. Wstaje, gdy jeszcze jest noc, i daje pokarm swoim domownikom i odpowiednią porcję swym służącym. Myśli o polu i kupuje je, z zarobku swych rąk sadzi winnicę. Przepasuje swe biodra siłą i umacnia swoje ramiona. Dostrzega, że jej dorobek jest dobry, a jej pochodnia w nocy nie gaśnie. Wyciąga ręce po kądziel, a dłonią chwyta wrzeciono. Otwiera dłoń przed ubogim i wyciąga swe ręce do nędzarza. Nie boi się śniegu dla swych domowników, bo wszyscy jej domownicy są ubrani w szkarłat. Robi sobie kobierce, jej ubiór jest z jedwabiu i purpury. Jej mąż jest znany w bramach, gdy siedzi wśród starszyzny ziemi. Wyrabia płótno i sprzedaje je, dostarcza pasy kupcowi. Siła i godność są jej strojem, będzie się cieszyła jeszcze w przyszłości. Otwiera swe usta mądrze i na jej języku jest prawo miłosierdzia. Dogląda spraw swego domu i nie je chleba próżniactwa. Kaznodzieja Salomonowy, rozdział 10, werset 18. Z powodu lenistwa chyli się dach, a wskutek opieszałości rąk przecieka dom.
Izajasza rozdział 56 werset 10. Jego stróżowie są ślepi wszyscy, nic nie wiedzą, wszyscy są niemymi psami, nie mogą szczekać, są ospali, leżą, kochają drzemać. Ewangelia Mateusza rozdział 25 wersety 26 i 27, a jego Pan mu odpowiedział, sługo zły i leniwy. Wiedziałeś, że żnę, gdzie nie posiałem i zbieram, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc był dać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie odebrałbym to, co moje, z zyskiem. Rzymian rozdział 12 werset 11, w pracy nieleniwi, pałający duchem, służący Panu. Efezów rozdział 4 werset 28, kto kradł, niech więcej nie kradnie, ale raczej niech pracuje, czyniąc własnymi rękami to, co jest dobre, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Pierwszy Tesaloniczan rozdział 4 wersety 11 i 12, i gorliwie starali się żyć spokojnie, dbać o swoje sprawy i pracować własnymi rękami, jak wam nakazaliśmy, abyście uczciwie postępowali wobec tych, którzy są na zewnątrz, i w niczym nie mieli niedostatku. Drugi Tesaloniczan rozdział 3 wersety od 10 do 12. Gdy bowiem byliśmy u was, to nakazaliśmy wam, kto nie chce pracować, niech też nie je. Bo słyszymy, że niektórzy wśród was postępują nieporządnie, wcale nie pracują, lecz zajmują się niepotrzebnymi rzeczami. Dlatego nakazujemy im i napominamy przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby spokojnie pracując, własny chleb jedli. Żydów rozdział 6 werset 12, abyście nie byli ociężali, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę. Pierwszy Tymoteusza rozdział 5 werset 8, a jeśli ktoś nie dba o swoich, a zwłaszcza o domowników, ten wyparł się wiary i gorszy jest od niewierzącego. Pieśni 20, 25, 32, 78, 201, 224, 225. Wiersze Brzasku, 150, kubek zimnej wody. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 3502. Tekst Manny na 18 października. Kto jest niedbały w pracy, jest bratem marnotrawcy. Przypowieści Salomonowe rozdział 18 werset 9.
Pytania, co ten tekst oznaczał dla mnie w tym tygodniu? Jak reagowałem, reagowałam na myśli w nim zawarte? Jakie były wyniki?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.